Dla nas Fruit Attraction to jest miejsce, gdzie myślimy o przyszłości, o dalszym rozwoju, o tym, co nas czeka za 5, 10 lat. Jeden z takich tematów, który dla nas jest bardzo istotny, to jest dalszy rozwój logistyki, ponieważ dla nas dostarczenie owoców do klienta jest to częścią naszej jakości. I rozmawiamy z coraz większą ilością klientów, żeby pracować nad tym problemem. Zainwestowaliśmy w zeszłym roku w 6 ciągników siodłowych z naczepami. Uważamy, że to jest konieczność, żeby móc dostarczać na czas nasze owoce. My tak naprawdę mamy kilka głównych kierunków, czyli to jest Niemcy, dalej na Holandię oraz Niemcy w kierunku na Włochy. Nasze ciężarówki były w tym roku wypełnione w 60%, więc mając pakowalnię w Legnicy czy pod Legnicą, myślimy o tym, że też z chęcią byśmy dopełnili nasze pojazdy, żeby dać też wsparcie innym producentom rolnym z dostarczeniem do ostatecznego klienta. Logistyka będzie głównym według mnie w niedługim czasie, w ciągu 5 lat, taką trudnością do pokonania, szczególnie dla małych producentów, żeby dostarczyć do klienta swoje produkty za dobrą cenę. W tym roku nawet dostarczaliśmy nasze truskawki, tak więc to nie jest tylko malina, która jest dużo wartościowa, ale też produkty, które są tańsze, które można dowieźć w pewnych kierunkach. My pracujemy nad tym, żeby mieć stałe trasy, czyli w Włoszech jesteśmy 3 razy, w Holandii jesteśmy 3 razy, w Niemczech codziennie. To jest, myślę, że temat, który chciałbym razem z Wami omówić na wspólnej konferencji na koniec listopada. Do zobaczenia na Berry Forum 2024. Cześć!